Każda konsola potrzebuje dobrego tytułu startowego. Czegoś, co pojawia się na rynku w chwili premiery i przekonuje potencjalnego nabywcę do zakupu danej platformy właśnie dla tej produkcji. Nintendo postanowiło dorzucić taką grę, czyli omawiane Wii Sports, do pudła z konsolą. W Europie, bo w kraju kwitnącej wiśni ten tytuł trzeba kupić oddzielnie. Ha! Europa, Japonia jeden zero. <clears throat> Popatrzmy, jak Wii Sports reklamuje konsolę Nintendo Wii. Witajcie, nazywam się Quaz, jestem twórcą komiksu dla graczy Gamer nine, a to jest videorecenzja gry Wii Sports na konsolę Nintendo Wii. Wii Sports jest pakietem pięciu gier sportowych: tenisa, kręgli, golfa, baseballu i boksu. Nie są to jednak realistyczne odwzorowania tych dyscyplin, a ich uproszczone wersje okrojone i dostosowane do przyjemnego sterowania kontrolerem Nintendo Wii. Takie podejście może wydawać się niebezpieczne, bo przecież uproszczenia często bywają wezwaniem dla nudy. Ale tym razem duże N wiedziało, co robi. Popatrzmy, jak się gra w te gry. Warto zacząć od tenisa, bo to chyba ta pozycja, która najlepiej ukazuje zamysł Nintendo. Wyrzucamy piłkę do góry lekkim machnięciem Wiilota, a kolejnym posyłamy ją na drugą stronę kortu. Potem należy już tylko wykonywać backhandy i forehandy w odpowiednim momencie. Nie mamy kontroli nad tym, jak postać naszego tenisisty Milutka porusza się po korcie, gdyż on zupełnie samodzielnie biega za piłką. Jedynym naszym zadaniem jest skuteczne odbijanie piłeczki. Najważniejsze jest wyczucie chwili, gdyż od tego zależy, czy piłka poleci w prawo, w lewo, a może prosto. Zupełnie jak w prawdziwej tenisowej rozgrywce. Gracz ma wpływ na siłę uderzenia, może wybijać piłkę bardziej w górę lub w dół. I trzeba przyznać, iż gra świetnie reaguje na polecenia wydawane Wiilotem. Istotne jest też to, iż w Wii sportowego tenisa gramy bez użycia jakichkolwiek przycisków na Wiilocie. Wszystko rozgrywane jest przy zachowaniu maksymalnej prostoty, ale właśnie ona oraz zupełnie przyzwoity, złożony i dość realistyczny model fizyczny czyni to odwzorowanie omawianej dyscypliny zabawnym. Poza tym widzieliście kiedyś przyciski na rakiecie do tenisa? Kręgle nie są już tak łatwe w obsłudze, gdyż wymagają od grającego ustawienia swojej postaci do rzutu przy użyciu kilku przycisków na Wiilocie. Niemniej stopień komplikacji rozgrywki nadal pozostaje znikomy. Gdy już ustawimy się odpowiednio, naciskamy przycisk, który sprawia, iż nasz Mii bierze krótki rozbieg, a my w tym czasie unosimy pilocik, czyli rękę grającego do góry, opuszczamy, wykonujemy zamach i puszczając przycisk wyrzucamy kulę. Obrotami nadgarstka podkręcamy pchnięcie, a resztę załatwia za nas fizyka, która całkiem realistycznie symuluje rozbijanie kręgli. W golfa możemy grać na kilku tak zwanych dołkach, ale niestety pola golfowe w Wii Sports nie są zbyt liczne. Niemniej mechanika gry jest przyzwoita, możemy wybierać różne kije, a sam wymach wypróbowywać bez trafienia w piłeczkę, aby wyczuć siłę uderzenia przed oddaniem strzału w stronę dołka. Mechanika rozgrywki też jest nieco uproszczona, ale sensowny model fizyczny czyni rozgrywkę przyjemną i satysfakcjonującą. Pomimo tego, właśnie podczas gry w golfa miałem największe problemy z wyczuciem siły uderzenia i wielokrotnie wykonywałem zbyt słaby lub zbyt mocny wymach.
Baseball zawsze był dla mnie dziwnym sportem, ale w końcu jestem Europejczykiem. To najprostsza gra, w której albo rzucamy, albo odbijamy piłkę. Reszta meczu, w której Mii biegają po stadionie, rozgrywa się sama i jest uzależniona od naszych uderzeń. Podczas miotania siła wymachu Wiilotem determinuje prędkość piłki, a przytrzymanie różnych przycisków podczas machania kontrolerem umożliwia wykonywanie podkręconych rzutów. Pałkarz ma zadanie jeszcze mniej złożone, bo musi tylko wyczuć moment i wybić piłkę jak najdalej. Właśnie przy tym segmencie Wii Sports pierwszy raz naciągniecie sobie mięśnie. Grający chce wybić jak najmocniej, ale tak silne wymachy ramion podczas trzymania obiektu równie lekkiego jak Wiilot prowadzą do urazów. Po pierwszym dniu grania w Wii Sports miałem uczucie, jakby Jax z Mortal Kombat ćwiczył na mnie fatality z wyrywaniem rąk. Au! Pozostaje jeszcze boks, czyli jedyny segment Wii Sports, który wykorzystuje nunchak. Dodatek do Wiilota zwany pieszczotliwie gruchą. Gra rozpoznaje odchylenia obydwu kontrolerów oraz ich położenie względem siebie, więc można się z nimi wychylać na boki i zadawać różne ciosy. W teorii działa to świetnie, ale w praktyce przeszkadza nieco fakt, iż Wii Sports nie chce zarejestrować zbyt szybkich serii uderzeń, co zmusza do nienaturalnego oddzielania ciosów w czasie, a to nieco psuje zabawę. Niemniej, kiedy już przyzwyczaimy się do ograniczeń i nauczymy tak machać rękoma, aby gra dobrze odróżniała lewy prosty od sierpowego, to rozgrywka jest niezła. Nie mówiąc już o tym, że pojedynki dwóch żywych graczy w Wii Boxie są wyjątkowo zabawne. Box jest też najbardziej męczącym dla rąk segmentem Wii Sports. Jeśli się przy czymś spocicie, to właśnie przy tym. Wii Sports ogólnie jest ciekawym tworem. Z jednej strony mamy maksymalnie uproszczone sterowanie, a z drugiej złożony model odwzorowania ruchów Wiilota, który pozwala poczuć, iż naprawdę gra się w kręgle lub tenisa. Znowuż z jednej strony okrojone zasady prezentowanych gier sportowych, a z drugiej realistyczny system fizyczny, który sprawia, iż każda rozgrywka jest jedyna w swoim rodzaju, żywa i prawdziwa. Ciekawostką jest to, iż każdy gracz dla każdego sportu może ustawić swoją lateralizację, czyli dominującą rękę. Dzięki temu leworęczni gracze mogą trzymać Wiilota lewą ręką, a praworęczni prawą. Taka opcja jest mile widziana. Większość rozgrywki dla pojedynczego gracza spędza się w trybie zwanym treningiem, który składa się z wielu rozgrywanych na punkty minigier. Każdy ze sportów ma trzy podgry i na przykład dla tenisa mamy odbijanie piłek na drugą stronę kortu, trafianie w określone ruchome bramki oraz uderzanie piłką o ścianę z równoczesnym trafianiem w pojawiające się tarcze. Wszystkie te minigry umożliwiają zdobywanie medali, więc miłośnicy grania na punkty znajdą tu sporo rozrywki. Interesujący jest też tryb fitness, który każdy użytkownik konsoli może uruchomić tylko raz dziennie i grając w trzy losowo wybrane minigry sportowe sprawdzić swój wiek sprawnościowy. Konsola zapamiętuje wyniki i rysuje krzywą, która pozwala graczowi obserwować własne postępy. Pomysł niby fajny, ale mnie jakoś nie przekonał do codziennego uruchamiania Wii Sports. Może to wina wrodzonego lenistwa. Oraz tego, że testy początkowo notorycznie mnie postarzały. Te dzisiejsze gry, panie, mają zero szacunku dla starszych. <clears throat> <clears throat> W główne gry sportowe można grać samemu, szlifować zręczność, podnosić punktowy poziom umiejętności i walczyć z coraz trudniejszymi przeciwnikami sterowanymi przez A I. Ale najlepsza jest rozgrywka dla wielu graczy przy jednej konsoli. Dopiero wtedy Wii Sports pokazuje, jaką zabawę może oferować grupie osób stłoczonej przed telewizorem. Omawiany tytuł to genialna produkcja na imprezy, która pozwala się poruszać, pośmiać i nieco porywalizować ze sobą. Zabawne są wszystkie sporty rozgrywane na zmianę, ale najlepsze mimo wszystko są tenis i boks, w które gracze grają jednocześnie. Baseball pewno też, ale jakoś tego nie poczułem. Cóż, od początku recenzji nic się nie zmieniło, nadal jestem Europejczykiem. Trzeba tylko uważać, aby nie przyłożyć współgrającym Wiilotem. Przy rozstawianiu konsoli weźcie pod uwagę to, iż do grania w Wii Sports należy utworzyć odizolowaną strefę śmierci, w której każdy nieupoważniony wchodzący obiekt zewnętrzny zostanie rozbity, zmiażdżony i rozgnieciony. Każdy gracz musi mieć nieco wolnej przestrzeni na swoje wymachy kontrolerem, a próby grania w niedużych pomieszczeniach mogą nastręczać sporych trudności. Wii Sports uczy ruchowej kontroli przy użyciu Wiilota, chociaż praktycznie pomija celowanie, które wykorzystywane jest jedynie podczas przeglądania menu. Na szczęście ta Wiilotowa edukacja ma w sobie też ogromny potencjał rozrywkowy. Omawiany tytuł nie jest grą, w którą będziecie grali wiele godzin przy każdym uruchomieniu. Nie ma w niej dostatecznie dużo treści oraz różnorodności. Pomimo tego omawiana produkcja to zabawna gra, do której wrócicie wielokrotnie na partyjkę tenisa czy szybką walkę bokserską. Jeśli jednak kupujecie Wii razem z omawianą grą i zamierzacie spędzić przy niej cały weekend, to lepiej dorzućcie do zestawu jeszcze jeden tytuł. Bo Wii Sports to produkcja do grania z doskoku. Bardzo zabawna, pokazująca potęgę kontrolerów Wii, a przy tym zasługująca na ocenę osiem na dziesięć, ale zbyt prosta, aby przykleić kogokolwiek do telewizora na kilka godzin. Nie jest to też pozycja prawdziwie ruchowa, bo granie w nią nie wymaga zbyt dużego wysiłku fizycznego. To nie Wii Fit. Miłych wymachów rąk, jak najmniej urazów mięśni oraz siniaków. Game on!